Illuminated Euro Swinger przez ostatnie kilkanaście lat znalazł się na wyposażeniu setek tysięcy karpiarzy. To niezwykle popularny, chyba najpopularniejszy swinger, który kiedykolwiek znalazł się na rynku. Firma Fox wreszcie wprowadziła nowy, usprawniony model Illuminated Swingera. To jest Euro Swinger M K dwa. Czym różni się od poprzedniego? No przede wszystkim różni się nieco designem, ale to oczywiście rzecz jest kosmetyczna. Przede wszystkim różni się sposobem zwalniania żyłki. I tutaj jest najważniejsza rzecz, ponieważ ten nowy sposób jest o wiele lepszy niż w poprzednim modelu. Na czym polega system M K dwa? On zresztą nie jest niczym nowym, dlatego że swingery Foxa, ale nie Illuminated, kiedyś były właśnie wyposażone w system M K dwa. Polega on na tym, że tu mamy taką zapadkę, którą otwieramy, wkładamy do niej żyłkę i zamykamy. No i teraz proszę bardzo, swinger się znakomicie tutaj trzyma, nie ma możliwości, żeby żyłka spadła, w odróżnieniu od poprzedniej, poprzedniego modelu Illuminateda, kiedy dwa elementy, które ściskały żyłkę, no czasami powodowały to, że żyłka, przede wszystkim plecionka sama mogła wyskoczyć z tej głowicy. Tutaj takiej możliwości nie ma, ale oczywiście musi być uwalnianie żyłki w momencie brania, a więc podniesienia wędki i tak też tu wygląda. Kiedy wędkę się podniesie nieco powyżej, ta dźwignia się automatycznie otworzy, proszę bardzo, i zwalnia nam żyłkę. Sposób jest bardzo prosty i bardzo skuteczny. Illuminated M K dwa posiada jeszcze jedno usprawnienie. Również tak jak w poprzednim modelu jest możliwość włożenia tutaj betalighta, ale inaczej to wygląda. Wkłada się go od pod spodu, to jest taka zaślepka. Natomiast na frontowej części jest wycięcie, więc ten betalight nie jest osłonięty plastikiem, więc go doskonale, dużo lepiej widać niż w modelu tym standardowym do tej pory nam znanym. Pozostałe elementy swingera są takie same, a więc dociążenie, które można, które porusza się tutaj na tym drucie. No i oczywiście dodatkowe dociążenie sprężynowe, w skali od zera do dwóch, a więc umożliwia nam to doskonale, doskonałą pracę swingera podczas postawienia wędki, chociażby pionowo albo łowiąc bardzo daleko, czy przy silnym wietrze, kiedy ten naciąg swingera jest bardzo, bardzo, bardzo silny. W starych modelach sygnalizatorów Foxa gniazdo łączące sygnalizator ze swingerem znajduje się tu pod spodem. Natomiast w nowych z tyłu i teraz oba modele są niekompatybilne, dlatego też ten nowy Illuminated M K dwa Swinger posiada nowy wtyk, wtyk inaczej skonstruowany, tego typu, który pozwala na współpracę ze starymi sygnalizatorami, które gniazdo mają tutaj pod spodem, zarówno i z nowymi, które gniazdo mają z tyłu. Nowe świecące swingery Foxa oferowane są osobno, ale również w kompletach po trzy lub cztery sztuki w takim etui, gdzie mieszczą się, tu akurat wersja na trzy swingery. Są w kolorach żółtym, zielonym, czerwonym i jeszcze ewentualnie niebieskim. Są również komplety z trzema sygnalizatorami wyłącznie niebieskimi.